Cześć, witam Was na kanale Dystrykt Zero. Rozpoczynamy samozwańczy drugi sezon szybkich recenzji. Może pokażę Wam teraz, jak wygląda pudełko. Z przodu mamy wielkie okno, przez które widzimy naszą figurkę oraz dodatkowy miecz. Na dole mamy wielkie logo serialu Wiedźmin, mamy też logo Netflixa, imię naszego bohatera. Z tyłu mamy grafikę promującą naszą figurkę, w tle mamy duży miecz, jest też oczywiście logo i imię. Z drugiej strony mamy to samo, także zbyt wiele się nie dzieje. Zobaczmy, jak wygląda nasza figurka. Tak prezentuje się figurka po wyjęciu z pudełka. Na pierwszy rzut oka wygląda nieźle i fajnym dodatkowym elementem jest ten płaszcz. Natomiast uważam, że mógłby być on wykonany tak, aby zastąpić te sznureczki jakimś innym rodzajem zapięcia. Tak moim zdaniem wygląda znacznie lepiej. Po zdjęciu płaszcza wydaje mi się ta figurka znacznie mniej zabawkowa i jestem pełen podziwu jej wykonania, bo serio dawno nie spotkałem figurki od McFarlane'a, która miałaby obie proste i przede wszystkim równej długości nogi. I niech nie zwiedzie Was tutaj użycie tej podstawki. Jeśli chodzi o detale, to twarz Henry'ego wygląda jakby nieźle przytył i poza tym naszyjnikiem, który nienaturalnie leży na torsie, to naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Mamy sporo detali, które są dobrze odwzorowane, całkiem niezłą rzeźbę, jedynie malowanie mogłoby być troszeczkę lepsze. Teraz użyję zwrotu pokrowiec na miecz, <laughs> jak i sam miecz są zrobione z bardzo miękkiego, raczej gumowego materiału, co też nie prezentuje się jakoś super. Jeśli chodzi o punkty artykulacji, to nic nowego McFarlane nie wprowadza. Figurka radzi sobie bardzo dobrze z ruchliwością, poza głową, która przez bujną fryzurę stawia nam trochę oporu. Słuchajcie, jeśli chodzi o tą figurkę, to ja jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. Bardzo fajnie jest wykonana, jakość materiałów jest naprawdę spoko, pomijając właśnie kilka gumowych elementów. Rzeźba, wszystkie tekstury, to też jest wszystko bardzo fajnie odwzorowane. Malowanie mogłoby być troszeczkę lepiej, tak jak już wcześniej wspomniałem, ale naprawdę nie jest źle. Pomijając ten płaszczyk, który moim zdaniem jest totalnie beznadziejny i totalnie niepotrzebny. Dajmy na zachętę taką siódemeczkę, taką McFarlane'ową siódemeczkę. I co, nie zapomnijcie o łapkach w górę, subskrypcjach i widzimy się w kolejnej szybkiej recenzji. Cześć.